Wedle wyliczeń naukowców opierających się na równaniu Drake'a wychodzi, że w całym wszechświecie istnieje ćwierć miliona cywilizacji, które mają możliwość odwiedzenia Ziemi, ale mimo to tego nie robią. Cywilizacje te być może również pracują nad skontaktowaniem się z innymi planetami, wysyłając podobne sondy czy wiadomości, jak robią to Ziemianie. Póki co jednak cisza. W 2020 roku świat obiegła informacja, jakoby na Wenus może występować życie. Planeta ta jest otoczona silnie trującymi gazami, takimi jak fosforowodór. Ten z kolei powstaje w procesie beztlenowego rozkładu mikroorganizmów, co daje wskazówki do tego, by podejrzewać, że na planecie coś żyje. Naukowcy jednak od razu chłodzą nasze zapatrywania i kosmiczne wizje. Życie może oznaczać raptem parokomórkowe organizmy, a nie konkretną cywilizację. Ale to i tak już byłby wielki przełom. Bo przecież życie może przybierać niezwykle różne formy, nawet takie, których istnienia nawet nie podejrzewamy.